W lipcu zeszłego roku zrecenzowałem takie oto customowe centaury i bardzo dobre wrażenie ten produkt na mnie wywarł. A dzisiaj? Dzisiaj zrobimy sobie recenzję zestawu Zakazany Las, spotkanie z Umbridge, bo tutaj mamy centaury i nie ukrywam, że to są te elementy, te takie ludzko-końskie elementy, które najbardziej mnie tutaj interesują. sto trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć to jest cena katalogowa, dwieście pięćdziesiąt trzy klocki tutaj w środku znajdziemy i wydaje mi się, że jak będzie jakaś promocja na Alto, to ja sobie jeszcze ze dwa, trzy takie seciki dokupię, żeby mieć tych centaurów na jakąś przyszłą makietę. A może nie, może te customowe mi wystarczą. Zobaczymy, jak ten element się prezentuje. Zapraszam na recenzję i przy okazji porównanie, bardzo szczegółową analizę tych właśnie końskich tułowiów. No, może trochę spłyciłem sprawę, bo inne rzeczy w tym zestawie również są interesujące. Zobaczcie chociażby na tego olbrzyma, on jest zbudowany jak taka powiększona minifigurka, no i mamy trochę roślinności. Co prawda to drzewo wygląda średnio, przynajmniej na opakowaniu, ale w środku tam się chyba otwiera, coś można schować, więc chyba nie jest źle. No i ta Umbridge, <laughs> nauczycielka nielubiana, raczej taka okrutna i podła, ale jednak wykonanie tej minifigurki jest naprawdę ciekawe. Okej, ile mamy worków z klockami? Obstawiam, że dwa. Tak jest. Zerknijmy jeszcze dla pewności. No w środku oczywiście są jeszcze jakieś drobniejsze elementy popakowane w mniejszy worek. I ja się tutaj przyglądam, gdzie są centaury. No mamy, mamy to. To jest trochę inne niż ciało konia. Tak podejrzewałem, że będzie to nieco mniejsze, ale zrobimy sobie takie kompleksowe porównanie. Co tu jeszcze można powiedzieć? No ten olbrzym ma sporo piaskowych elementów, a z kolei w drzewie mamy też, jak widzę, sporo takich cegiełek brązowych, różnych skosów, łuków, więc temu się przyjrzymy. Zerknijmy, jak się prezentuje ten materiał papierowy, <laughs> że się tak wyrażę. Instrukcja jeden, dwa, to pewnie, aha, z jednej książeczki budujemy drzewo i centaury, a z drugiej olbrzyma. Tak jest, dobrze myślę, dobrze. Ci uczniowie też już tacy podstarzali. No te zestawy na czerwiec dwa tysiące dwudziestego nie są złe. Krąży mi trochę po głowie właśnie ta wieża astronomiczna, ewentualnie jeszcze może ta komnata, no bo są te takie transparentne niebieskie patronusy. Zobaczymy, dzisiaj recenzujemy to i nawet chyba zrobimy sobie speed build.
Po zbudowaniu tego zestawu stwierdzam, że nie tylko dla tych centaurów warto go mieć, inne rzeczy też są interesujące i powiem wam tylko, że nie zauważyłem arkusza z naklejkami, kiedy wyładowywaliśmy klocki, ale jak ktoś ogląda speedbuild, no to specjalnie wam zwolniłem, żeby pokazać, jakie tam naklejki się znajdują. Dobra, to może zacznijmy omawianie od Grawpa, bo on jest tutaj największy. Na pewno dużym plusem jest fakt, że ten olbrzym jest bardzo mobilny. Zobaczcie, nogami majta bez problemu, rękoma również i to nawet w większym zakresie niż zwykła minifigurka i na dodatek potrafi zrobić dyskotekę każdej minifigurce. Pewnie jakimś klockom czy też centaurowi również dałby radę, bo te ręce są całkiem chwytne, dłonie też się obracają. Trzeba tylko uważać, że jak chcemy przepchać do przodu ręce, żeby nie zahaczać ciągle o ten wystający element, dlatego że wtedy Elementy się uszkodzą. Fajny ten brzuch, pępek, ale wydaje mi się, że tutaj również powinien być nadruk. Jakieś takie, wiecie, włosy na brzuchu, to by było naturalne. No i zastanawiam się, czy te dwa klocki nie powinny też być brązowe. Te galoty powinny być solidnie podciągnięte. Całkiem fajna proporcja ciała, on mi trochę przypomina mnie. Też mam jakieś takie rozbudowane, rozlane <laughs> biodra i uda. Czasem tylko tutaj przy stopach to odpada, ale nie jest to duży problem. No ale niestety, jak z tyłu na niego spojrzymy, to gniazd jest tutaj co niemiara. Z innych minusów widzimy te elementy szare. No, to jest zawias kulkowy, on zazwyczaj w tej kolorystyce występuje. Głowa też się obraca, trzeba zwrócić uwagę na świetnie wykonane włosy z małych elementów. No z tyłu wygląda to rewelacyjnie, z przodu jak się przyjrzymy, hmm, trochę tak jakby nosił jakąś czapkę, ale też nie jest źle. Wyraz twarzy jak najbardziej jest dobry. Jak sobie porównuję właśnie tego olbrzyma z tym, co mieliśmy w różnych filmach, w różnych takich grafikach, to wygląda to całkiem nieźle i jest solidnie odzwierciedlone. Także jeżeli chodzi o tego giganta, jest ok, jak najbardziej jest ok. Jeżeli mówimy o tym drzewku, to jest fantastyczny zbiór brązowych elementów, no i kilku zielonych. Tutaj na górze mamy oczywiście koronę, trzy duże liście, dwa mniejsze, plus kilka takich roślinnych elementów. No okej, chociaż jeden liść pod kątem, no średnio to wygląda, jakby wszystko było pod kątem, okej, ale jeden zaburza mi harmonię. Chyba dobrze by było go zamontować tutaj, poziomo, po prostu jako kolejna taka gałąź. No i co? <laughs> Najbardziej tutaj zwracają uwagę te grzybki. To jest świetny patent, parówka, taka zielona, znana chociażby z Witajcie w Apokalipsburgu, tam to były brwi tej statuły. No rewelacyjny patent, szkoda tylko, że nie ma tutaj tego nadrukowanego kapelusza. No kiedyś, bodajże w Hobbicie e, albo we Władcy Pierścieni były takie muchomory i one tutaj by się sprawdziły, to co, że jeden by rósł po prostu gdzieś tam na tym konarze. Jeżeli chodzi o te boczne gałęzie, no szkoda, że tutaj jeszcze czegoś nie umieszczono, chociażby takich mniejszych liści, no ale <laughs> to jest po prostu zestaw Lego, wszystkiego mieć nie możemy, a w środku znajduje się kryjówka. I mamy taką oto kierownicę od rowerku. Tutaj jest też jakiś dzwonek, ponoć ten olbrzym lubił się tym bawić, jest jakaś latarnia, trochę mięsa i kość. Zobaczymy, czy łatwo to się wyciąga, jak najbardziej. No, czyli można się tutaj najeść. Pewnie ten olbrzym <laughs> pochłania bardzo, bardzo dużo jedzenia, zresztą podobnie jak Hagrid, a on był tylko półolbrzymem. Okej, jeżeli chodzi o podłoże, jest kilka kolorów, całkiem okej to wszystko wygląda. Tutaj tylko jest strasznie tak pustawo, jakby jakaś dziupla, coś, no to wyglądałoby to lepiej, chociaż ja pamiętam, że tutaj składa się to z dwóch elementów, więc nie wiadomo jakby tutaj naklejkę albo nadruk umieścić. No nadruk to pewnie prędzej. Tak jak mówię, jako zbiór elementów ok, ale drzewo w żaden sposób nas nie porywa.
No ale nie oszukujmy się, wszyscy czekaliśmy już na centaury. One są biegłe w leczeniu, we wróżeniu, w łucznictwie, w astronomii i co ciekawe, w klasyfikacji Ministerstwa Magii zostały włączone w zbiór zwierząt, ale na własną prośbę, bo przecież są to inteligentne bestie. Przyjrzyjmy się tylko temu umięśnieniu. Bardzo ciekawa karnacja, tutaj główki mamy identyczne, z tym, że alternatywa w postaci innego grymasu sprawia, że jeżeli mamy dwójkę centaurów, no to one nie są identyczne. Jeżeli mamy ich więcej, zaczną się takie powtarzalności. Długi łuk, świetny element, no i ten ogon. Dobry kolorystycznie. Tak naprawdę jakbyśmy sobie ustawili konika obok tego centaura, to okazałoby się, że hmm, cielsko centaura to praktycznie cielsko kuca. Jest niewielkie, ale jak najbardziej to pasuje do świata Lego. Konie są po prostu większe. Nie spodziewałem się aż takiej różnicy. Tutaj tylko taka niekonsekwencja się wkradła, że po co jest ten nadrukowany kołczan, skoro tutaj na boku też możemy go sobie podczepić. Dwa kołczany? <laughs> Czyżby jedne strzały były jakieś wybuchające albo magiczne, a drugie zwyczajne? Nie wiem. W każdym razie, no świetne, świetne nadruki. Zaraz Wam jeszcze pokażę na jednym kadrze, jak się prezentuje góra tego oto centaura z takim skustomizowanym dołem. No powiem Wam, chyba jednak te elementy Lego są lepiej odlane. Tutaj jeszcze powinniśmy zajrzeć pod tułów. <laughs> Żadnej kiełbasy już tutaj nie znajdziemy. Tak naprawdę tutaj nikt nie zagląda i ciężko tam dojrzeć od góry, od boku, więc nie potrzeba było wykonać tutaj niczego specjalnego, no ale mamy po prostu oznaczenie, że jest to element legowy. Fajny kształt, naprawdę. Podobają mi się te centaury. Ja tylko czekam, jak może byłoby jeszcze inne umaszczenie, jakieś białe cielska, może jakieś szare, no to wtedy zrobiłoby to wrażenie. Na początku myślałem, że tutaj przydałoby się jeszcze trochę sierści, jakieś takie nadruki, ale powiem Wam, może to już by przedobrzyło. Jest ok, tylko kopyta nie są nijak zarysowane. Może jakby były ciemniejsze, to by zrobiło jeszcze lepszy efekt, ale i tak jest obłędnie. Jeżeli chodzi o minifigurki, to chyba tych uczniów za bardzo nie trzeba omawiać. Wszyscy wiemy, jak wyglądają. Jeżeli chodzi o przód, tył, to tutaj te torsy są staranne. Szczególnie podoba mi się tors Hermiony, bo jest rzadszy, no i te długie włosy. Oczywiście ci uczniowie też trochę się gniewają, mają takie bardziej złowieszcze wyrazy twarzy, kiedy rozgrywa się walka. No ale bardziej mnie tutaj interesuje Dolores Umbridge. No ona na przestrzeni tych wszystkich tomów pełniła różne funkcje. Najpierw była starszym podsekretarzem w biurze ministra magii, później nauczycielem obrony przed czarną magią, a następnie chyba nawet dyrektorką Hogwartu. Bardzo ładny tors, tutaj też widać jakieś subtelne, jasno-różowe kropeczki na tym kombinezonie. Jest charakterystyczna dla niej broszka.
To jest chyba motyw sowy, no i przepięknie się prezentuje ten dół, jakieś trzewiczki i już pewnie widzieliście ten przestraszony wyraz twarzy. To jest fajna minifigurka, która wcześniej występowała bodaj w Bricktoberze, a tutaj mamy ją w regularnym zestawie, co pewnie niektórych zasmuci, no ale mnie akurat raduje. Jeżeli chodzi o notę końcową dla tego zestawu, tutaj sprawa jest dla mnie jasna. Mimo że ten olbrzym oraz drzewo wymagaliby trochę napraw, to i tak z czystym sumieniem wystawiam dziewięć na dziesięć właśnie przez te centaury, no i cały ten content, który pozwala coś ciekawego zbudować. Świetna jest ta nauczycielka i słuchajcie, jako że oszczędziliśmy trochę czasu, jeżeli chodzi właśnie o podsumowanie, tutaj jeszcze jest ta zielona kiełbaska, to chciałbym Wam polecić ciekawego twórcę internetowego, który produkuje taki komiks. Komiks nazywa się Quest i macie wszystkie informacje zarówno w opisie, jak i teraz to się wyświetla, jeżeli chcecie to poczytać, bo to jest naprawdę rewelacyjna sprawa. Tam Was odsyłam i zaskoczmy go trochę jakąś dużą liczbą wejść. Na pewno nie pożałujecie, bo to są właśnie takie klimaty fantasy. A ja tymczasem się żegnam. Do zobaczenia. Hej, hej, hej!